Cześć, dzień dobry. Pewnie przeczytaliście tytuł odcinka, więc wiecie, że zajmiemy się dzisiaj muscle upem na kółkach, ćwiczeniem, które wymaga siły, które wymaga koordynacji, które wymaga stabilizacji, które pozornie jest bardzo trudne, a w praktyce również jest bardzo trudne. Ale wy je ogarniecie. Jak tylko wykonacie wszystkie te ćwiczenia od początku do końca z pełną dokładnością, no to sukces prawie gwarantowany. Więc zapraszam na materiał. Muscle up, czyli doskonałe ćwiczenie, które łączy ruch przyciągany z ruchem wypychanym. Świetne, rewelacyjne ćwiczenie, a dziś właśnie jego się będziemy uczyć. Aby w ogóle zacząć myślenie o nauce tego ćwiczenia, musisz być w stanie wykonać no pięć, a najlepiej dziesięć podciągań w pełnym zakresie ruchu, tak żeby dłonie dotknęły klatki piersiowej. Dodatkowo musisz być w stanie wykonać kilka poprawnych dipów na kółkach w pełnym zakresie ruchu. Nie na poręczach, tylko na kółkach, bo to jest no, bardzo duża różnica. Jeśli nie jesteś w stanie wykonać tych ćwiczeń, no to jest mnóstwo progresji, które Cię doprowadzą do tego, żeby być w stanie się podciągać, żeby być w stanie robić dipy. Dziś tych progresji i regresji nie będę opisywał, być może skupimy się na tym w osobnym materiale. Dajcie znać, czy czegoś takiego potrzebujecie. No dobra, panie Bugański, ogarniam dipy, ogarniam podciąganie. Mów, jak zrobić tego muscle upa. W tej całej zabawie najistotniejszy jest chwyt głęboki. Bez wykonania prawidłowego chwytu nie ma szans na, na to, żeby zrobić muscle upa, czy też wspieranie ciągiem, bo taka jest też nazwa. Więc musimy chwycić dość głęboko, wyłożyć w zasadzie tutaj to miejsce, gdzie jest wyrostek rylcowaty, na górę, czyli cały czas wspieramy się na tym takim dołeczku, który się tutaj znajduje i powinniśmy być w stanie w ten sposób wykonywać to ćwiczenie. Ten głęboki chwyt będzie naprawdę bardzo, bardzo ważny i pewnie będzie Ci na początku z nim ciężko, ale nie martw się, do wszystkiego się przyzwyczaisz. Łapiemy sobie głęboki chwyt i zaczynamy sobie przyciągania australijskie właśnie w takim wykonaniu. Będzie to nieco inna praca niż w takim standardowym chwycie, będzie dużo ciężej, pewnie nadgarstki będą zjeżdżać, więc wtedy popraw chwyt, koniecznie miej pewność, że to jest pełny, głęboki chwyt i kontynuuj przyciąganie tak, żeby kciukami dotknąć klatki piersiowej.
To jest bardzo ważne. Dodatkowo musisz być w stanie bez problemu wisieć w tej pozycji, no i także utrzymywać się na rękach ugiętych. Jeśli to masz, jeśli wytrzymasz tak kilkanaście sekund, możemy spokojnie przechodzić do nauki muscle upa. I teraz bardzo ważny moment. Łapiemy sobie głęboki chwyt i wykonujemy pełne, poprawne podciągania, tak żeby kciuki dotknęły klatki piersiowej jak najniżej. Nie interesuje nas ruch do obojczyków, tylko wręcz poniżej klatki piersiowej. Im niżej, tym lepiej.
Jeśli podciąganie jest zaliczone i jesteśmy w stanie podciągnąć się bardzo nisko, to teraz następuje druga faza. Zwróćcie uwagę, że tu jestem dość mocno odchylony i teraz, żeby wyjść do góry, ja muszę po pierwsze pchnąć klatkę do przodu, a po drugie kontynuować pracę taką, tak to zwykle tłumaczę na warsztatach i jest to dość obrazowe, jakbym chciał kciukiem, który jest przy klatce piersiowej, jechać poniżej linii sutków, trzymając łokcie wąsko. Czyli jadę kciukiem, proszę bardzo, pod sutkiem, łokieć do góry, nie? Czyli kończy się moje podciąganie, kciuki jadą pod sutkami, łokcie do góry, klatka do przodu i wtedy wchodzę właśnie do tej pozycji takiego bardzo głębokiego dipa. No i dzięki temu mogę kontynuować wyprost i muscle up zaliczony.
No dobrze, jak taki muscle up czy też wspieranie ciągiem wygląda w zwolnionym tempie? Łapię sobie głęboki chwyt, zaczynam z pełnego zwisu, rozpoczynam przyciągnięcie, tułów jest lekko odchylony do tyłu, prowadzę kciuki do samej klatki piersiowej, w tym momencie pcham klatkę do przodu, łokcie idą jak najdalej za mnie, ale nie rozjeżdżają się, a ja pcham bardzo mocno klatkę do przodu, aż łokcie znajdą się nad nadgarstkami. To jest super ważne. Wtedy mogę wykonać wyprost, wyjść do podporu, dłonie również trzymam bardzo wąsko i za chwilę mogę zacząć schodzenie w dół. Również pochylam klatkę do przodu, tak żeby w pełni nakryć się i żeby łokieć ciągle był tutaj nad nadgarstkiem i wtedy tak samo jak wcześniej kciuki idą pod klatką piersiową, wręcz jadę kciukami po żebrach, po klatce piersiowej do przodu, łokcie jak najbliżej ciała, wtedy odchylam się do tyłu. Oczywiście zanim zaczniemy taką pełną wersję, e, warto jest poćwiczyć w odciążeniu, czyli ze stopami na ziemi. Dzięki temu jesteśmy w stanie udoskonalić technikę, a nie narażamy się na kontuzję, ponieważ te przeciążenia nie są tak duże. Więc oczywiście kładziemy sobie stopy na ziemię, wykonujemy przyciągnięcie do klatki piersiowej i staramy się wepchnąć klatkę w przód, tak żeby wejść do podporu.
To, co zalecam i do czego zachęcam, to nagrywać się, oglądać i wyciągać wnioski. Jeśli nie wiecie, co robicie nie tak, zawsze możecie takie nagranie wysłać do mnie albo opublikować gdzieś na Instastory, oznaczyć mnie, a ja wtedy chętnie odpowiem. Więc po prostu dajcie znać. A tymczasem pokazuję kilka wersji. Na początku zaczynałem z odchylenia, a teraz już ze stopami pod kółkami. No i w ten sposób sobie próbuję. Pamiętajcie, że łokcie idą jak najbliżej ciała, klatka idzie mocno do przodu. Nie może być tak, że łokcie się rozjeżdżają do zewnątrz. To jest tragiczny błąd, który powoduje kontuzję. Nie róbcie tak. Więc łokcie jak najwęziej i jak najbardziej klatka do przodu. Jak już sobie to ogarniecie i będziecie w tym wytrwali, to już niedługo będziecie mogli się cieszyć z waszego pierwszego muscle upa. Koniecznie dajcie znać, jak wam poszło. Tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie materiału do końca. To jest bardzo ważne, że te materiały oglądacie do końca, ponieważ dzięki temu YouTube nieco lepiej promuje moje <laughs> materiały. A jeśli interesuje Was program treningowy, który pomoże Wam zdobyć sprawność, zwinność, poprawić zdrówko, to znajdziecie go oczywiście na mojej stronie, czyli człowieku rusz się kropka p l. A tymczasem się żegnam, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!